Debiut oceniam bardzo pozytywnie. Uważam, że pokazałem się naprawdę z dobrej strony. Wiadomo, lekki stresik był i emocje. W pewnych sytuacjach mogłem się zachować troszeczkę lepiej, no ale to wiadomo, pierwszy raz. Podejrzewam, że następnym razem będzie zdecydowanie lepiej. Zachowaliśmy sobie wszystkie założenia, które przed meczem powiedział trener. Wynik taki, ponieważ skuteczność z przodu przede wszystkim nie zawodziła i bardzo cieszy taki wynik, ponieważ ciężko na to pracowaliśmy.
Niezależnie czy z drużyną ze Śląska, czy z drużyną z innego regionu Polski, staramy się grać o pełną pulę. Aczkolwiek wiadomo, że całe dzieciństwo spędziliśmy w tamtym regionie Polski, te zespoły znamy, gdzieś wcześniej jeździliśmy na mecze tych zespołów i generalnie gdzieś znamy bardziej ten klimat tych klubów z tego regionu.
Pochodzę ze Śląska i fajnie byłoby pokazać się tam. No, atmosferka jest na stadionie, dlatego z miłą chęcią pojedziemy na mecz i pokażemy, na co nas stać.
No będziemy po prostu grać to samo, co gramy do tej pory, czyli będziemy szukać naszego ataku pozycyjnego i mam nadzieję, że tym razem na wyjeździe zagramy tak, jak gralibyśmy u siebie.
To nie będzie łatwy mecz, ponieważ zarówno jak i my gramy o awans, tak samo GKS gra o utrzymanie, więc będzie na pewno zacięty mecz, tym bardziej, że GKS to naprawdę dobra drużyna, dobrze grają w piłkę, więc możemy spodziewać się naprawdę dobrego widowiska.
Wszyscy zawodnicy są chętni, głodni gry, także cieszymy się, że mamy taką szeroką możliwość wyboru i na pewno zawodnicy, na których postawimy, zrobią wszystko, żebyśmy cieszyli się tak jak po meczu z Chrobrym.